Hej, cześć, siemanko, ja jestem Piotr. W dzisiejszym odcinku polecimy sobie w końcu do Netheru, tak jest, idziemy do Netheru.
Tak, idziemy.
Byliśmy dzisiaj, znaczy ja poszedłem do jaskini, nie, aby sobie zdobyć set. I dużo materiałów zdobyliśmy, pięć staków redstone'a, ale to nieważne. Więc tworzymy diamentowy kilo w końcu. Wiem, że na to pewnie długo czekaliście.
I idziemy. Piotrek się przekopał do naszego cave'u, w którym byliśmy.
Ta, to w ogóle taki przypadek był, ale nieważne. Bierzemy trzy patyki, trzy diamenty i tworzymy kilof. Tam, taram, baba. Dobra, mam kilof. To lecimy sobie teraz tam do tego cave'a, aby sobie wykopać. Yy, no, obsydian, nie? Idziesz?
Tak, ale chodźmy tędy może.
A tam będzie dłużej.
Będzie szybciej w sumie.
Tam dłużej będzie, uwierz.
No nie wiem, nie wiem.
Uwierz!
No nie wiem, nie wiem.
Ja tam szedłem, nie ty. Dobra.
Masz wiatro z wodą może?
Aż trzy.
No to starczy. A mieliśmy zrobić ten nieskończone źródełko.
A to nieważne. Jak się wrócimy, to zrobimy coś.
I mój koń zniknął gdzieś.
Zrobimy wiadro challenge. Wiadro challenge zrobimy. Nie no, nie będę robił wiadra, bo nie umiem. Stracę kilo i dopiero będzie. A pamiętasz, gdzie była ta woda, do, do której ja spadałem?
Niestety, ale... E,
Bo mówię, że tam była taka woda.
do której ty spadałeś, ale...
No tak.
A, no to musimy zejść. Wiesz co? Ja bym na two... Ja bym zszedł tam, gdzie żeśmy wyszli. Pamiętasz, gdzie to było? Tutaj chyba gdzieś.
To tu będzie ta woda, tu będzie. Skacz. Czekaj. No co ty?
Spokojnie! No chodź.
Jest?
Jest, ja, ja gram bez shaderów. Dlatego widzę wodę.
To kopiemy.
No to ty kop.
A ile było potrzebne?
Ja nie mam kilofa.
Ile, ile? Ile?
Weź dziesięć, dziesięć.
Dziesięć, jeja.
Raczej tak. Cztery. Nie, trzy. Sześć. Dwa. No dziesięć.
Bo to już mamy po jednym. W lawę, w lawa jest pod już jeden. Przewaliłem. Dobra.
A masz jakiś inny kilof? Bym tu wykopał coś może.
Nie. Niestety nie.
Czemu się tyle kopie? Co jest? Halo. Dobra, kurde. Tu wykopę na razie. I mamy jeden obsydian. Uhu.
Nie gadaj, co? Co? Co?
Co?
I my tego nie zauważyliśmy.
A co tam jest?
Masz tą wodę dalej?
Ej, zobaczcie widzowie, co tu się dzieje. Tekstury zwalone, ale dobra. Wodę mam, a co? Co tam jest?
Daj mi, daj mi, daj mi, daj mi jedno wiadro.
Ale...
Jedno...
Czekaj, kopię obsydian.
Jaskinia!
A, to już nieważne tam.
No nie, no daj mi jedno, jedno wiadro.
W ogóle tekstury są zbagowane. Zobaczysz sobie na tym.
O, ja wziąłem.
Na odcinku.
Ja wziąłem ten obsydian. Rzuciłem ci obsydian.
Trzymaj jedno. Dobra, kopiemy dalej. Już mamy dwa, a jeszcze osiem. No tak. Osiem bez wspomagaczy, znaczy dziesięć bez wspomagaczy chyba, nie? Tak to to czternaście trzeba. Trzeba było brać. Dobra, w tą stronę może. Już mamy cztery.
I tu żelazo jeszcze jest.
Pięć.
Przy okazji.
Okej, okej. Sześć. Siedem. A, tutaj. Dobra. Osiem. Jeszcze tylko dwa, widzowie.
Ej, nie, ty tu kopałeś. Aha. Ale tutaj też jeszcze coś jest.
Dziewięć. No i ostatni, uwaga. Pięć, cztery, trzy. O, wcześniej. Ale dobra, mam wszystko. Mamy. A jak się teraz ten wydostaniemy?
Nie wiem. A ty żeś tu kopał. Ej, chodź. To wyjdziemy tą kopalnią, co żeś kopał, nie?
Tą kopalnią, co kopałem?
No znaczy, no... Możemy wyjść przecież...
Tutaj? Dobra, to chodź, tędy, w lewo idziemy.
No. Ale tu było żelazo jeszcze. Tu było żelazo.
Dobra, odpuść sobie już. Ej, bo ja nie pamiętam.
No dobra.
Kopałem przed chwilą, ale nie pamiętam, gdzie to kopałem. Tędy.
Okej.
Jak dobrze pamiętam. To wróciłem z tą kopalnią, którą ja kopałem sobie. A, tu są schody.
No.
A, to może rzeczywiście szybciej by tu było.
Nie, bo tutaj trzeba się wspinać. Ponad sześćdziesiąt kratek to jest wspinania.
O, jest szybciej niż schodzenie. W sensie, no, niż ten, jak... No wiesz, jak schodziłeś, nie?
Ale <clears throat> więcej głodu spadnie, ale dobra. Jesteś za mną tam?
No, gonię cię bardzo szybko wręcz.
Dobra. A, tutaj zrobiłem takie chody dziwne, ale dobra, nieważne. I wyjdziemy koło naszego piecyka. O. Dobra.
Kowadła.
O ty dziadzie! Skąd ty tu?
Ej, niech łuk z niego wypadnie.
No patrzcie dziada.
Łuk był?
Nie wiem. Wydaje mi się, że wypadł. Tak, mam.
To daj, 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 daj. To jeszcze do końca naprawię sobie ten łuk.
A po co?
Mój.
Trzymaj. Dobra, ja bym postawił portal tutaj. Trzeba wykorzystać te wejścia, co ty na to?
No trzeba, trzeba, oczywiście, że trzeba.
To się robiło jak? Dobra, chyba wiem. Robimy tak, tak.
A ile masz strzał?
A ja też mam łuk przy sobie. Ja mam czternaście.
A, okej, dobra.
A ty ile masz?
Dwie.
Tu. I tu wyżej będzie chyba jeszcze. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Ej, tu dwanaście pójdzie na portal.
Dwanaście? Nie, jak dwanaście?
Nie, czy ja za duży robię? Może za duży robię.
Oczywiście, że za duży.
Czekaj. Jak był portal? Bo nie pamiętam. Wejście było na trzy?
No tutaj... Trzy tutaj, do góry. Nie, wejście było na dwa przecież, na dwie kratki.
No to będziemy mieli krzywy tunel, dobra.
Oj tam.
Odsuń się. Dobra, stawiamy dwa. Odsuń się, no. Raz, <laughs> dwa, trzy. Właśnie idź zrobić ten, krzemień.
Okej.
Raz, dwa, trzy. I raz, dwa.
Flint, gdzie jest flint?
Odkładałem. A nie, nie.
Jeden, jedenaście flintu, wow.
No. Wiesz, ile tam było tego dziada? Ja z pięć staków chyba samego żwiru wywaliłem.
No rób. Ja odpalę. Ja wejdę pierwszy, aby zobaczyć. Abyśmy, wiesz, aby nam nie zlagowało serwa. Dobra, dawaj.
Mhm, tak, mhm, dobra, dobra.
Bo wejdę... Ej, bo jak gast będzie i nas dwóch szczeli, to wiesz, jak to się skończy. Ej, kilo w odłożę. Nie chcę go stracić. O, jeszcze rudę, rudę złota jeszcze odłożę.
No, idź.
Bo miałem dwie. Złote jabłko, dobra tam. Najwyżej stracę. Odpalamy.
Skąd masz to złote jabłko niby?
A sam nie wiem, ale ładnie wygląda.
Wchodzę, wchodzę, wchodzę.
Ja pierwszy.
Chociaż nie, ty wchodź, ty wchodź, tak, ty wchodzisz.
Dobra. Uh, lecimy widzowie do netheru.
Bo... No.
Ale może na miecz ustawię.
Ja, ja teraz już wchodzę ja.
Nie, czekaj. Dobra, mamy budowanie te...
No jak to nie?
Czekaj jeszcze.
Dobra, wchodzę. No.
Czekaj.
Bo cię ustrzelę zara.
Tylko spróbuj. No zobaczmy co tam.
No Piotrek, ile to można?
No poczekaj no.
To przyspiesz sobie tableta.
Ładuje się. Ładuje się. Tableta se przyspiesz, dobra.
<laughs>
Czekaj, bądź cierpliwy zaraz, zaraz wczyta, zaraz wczyta.
Nie da się. Bo ty oczywiście musisz mieć wszystko jako pierwszy.
Jestem, jestem, jestem. Jestem.
Wchodzę.
O matko, ale ładnie. Ale ładny jest ten nowy nether.
Mamy twierdzę? Mamy twierdzę?
Nie, ale ładnie, zobacz.
Mm, potrzebujemy twierdzy, no.
Jesteś? Widać się? Ja już cię widzę.
Ha, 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 ale śmieszne. Ja nie wiem, gdzie ja, gdzie ja, ja nie mogę wyjść.
Ej, zobacz. O, ale ładnie.
Ej, co to jest za nether?
No to jest nowy nether. To są biomy.
Jeszcze nowszy. Ja, a myślałem, że ci chodziło...
Biomy są tutaj.
Ja pierdzielę.
Uhuhu. Ej, ja bym poszedł w lewo, bo tam może coś być, wiesz?
Ej, to co? Jolo do lawy.
Nie, cofnij się. Tutaj chodź w lewo normalnie.
Nie mam... Nie mam jak zbytnio, ale...
Podbuduj się.
<clears throat> Dobra, nie udało mi się.
Ej, tu są te dziady, co jest?
W razie czego mam wiaderko z wodą, więc luzik.
To wiesz, że wody nie można stawiać w netherze?
Wiem, wiem, ale tak, tak tylko mówię. Ale parkury tu są.
Testowałeś, testowałeś. O kurde. No, powiem wam widzowie.
Dlaczego jak wyjmuję łuk, to go nie widać u mnie? Lol?
Ej, gasta biorę. Chyba, zobaczmy strzał na gasta. Twój łuk! Nie trafiłem typa?
Musimy zejść tam na dół.
A to nie było do lawy.
Niekoniecznie. Część lutu mi wpadła do lawy, ale widziałem, że łuk nie.
A jestem łucznik. Ej, dobra, bo ja zginę z, z tego gasta, bo go łukiem nie potrafię trafić. Dobra, to jest ten strzał. Nie? Nie? Trafiłem chyba.
Halo? Co trafiłeś?
Tak, słychać cię. Gasta. Jesteś już, dobra. E, a gdzie dokładnie spadłeś?
Musimy...
Powiedz. Tutaj? A to na dół.
No kurde, gdzie był ten gast?
Już go zabiłem.
Tu gdzieś chyba. Tu, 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 tu. I na dół musimy.
Co, nie szerzy... Czekaj, wyjdę, wyjdę. Ej, czemu nie mogę się wynurzyć? Dobra, ja tam się nie boję, bo tam nie miałem nic cennego. Więc spokojnie, jakby luzik, nie? U mnie. U mnie luzik. Szybko sobie nadrobimy.
Kurde.
Weźmiemy sobie żelazny kilof i te. Zrobimy sobie szybciutko. Więc to spokojnie się nic nie dzieje. Kilof odłożyłem. Stąd wezmę żelazo. Ej, gdzie jest żelazo całe? A dos...
Odłożyłem.
Dobra. Bierzemy. Mieczyk sobie szybki zrobimy.
Ja, ja próbuję jakoś zejść na dół.
A co z jedzeniem? Bo jedzenia nie ma. Nie mam teraz.
No ja też nie mam.
I szybki kilof. Też nie masz? A no ta.
Nie, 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 nie.
Dobra.
Dobra.
Nie ma jakiegoś surowego.
Już zaraz jestem na dole. Już prawie, że.
Surowego mięsa nie masz tu żadnego? Kurde.
Już jestem na dole.
Ja tutaj coś poszukam, może coś będzie. O, są tu pyry. Biorę pyry i buraki, dobra. Dobra, może przesadziłem z tą ilością.
No dlaczego? Nie, nie, no zginąłem, kurde.
Jeja, zaki. Dobra. Dobra, wezmę...
No ale dlaczego ja tekstur nie mam?
Wezmę stack tego. Bruka, aby się podbudować tam. Chodź, idziemy.
Ej, no mi się nic nie chce wczytać, widzę tylko skrzynki, nie? I, i czarne, kurde, skrzynki.
Skrzynki? Skąd? A gdzie jest skrzynki? A może tam jest ta twierdza?
<laughs> Ale ja zginąłem.
No właśnie cię widziałem obok.
<laughs> No właśnie. Ja zginąłem. Ale ja wiem, jak zejść na dół, wiem, jak zejść na dół.
Przynajmniej to nie ja pierwszy zginąłem. Dobra.
Tylko kurde mnie ten slime płonący atakował.
Aha.
Przez to zginąłem i <laughs> wpadłem przez niego do lawy, nie? Chodź. <gasps> Ale bym zleciał tu.
To po, powiedz jak zejść.
Chodź, idziemy, idź za mną ciągle.
Ja się boję tu, bo to niebezpieczne. Na takiej górze się zrespiliśmy, to wiesz.
Tylko nie wpadnij tu do lawy.
Dobra, tego gluta zabiłem.
Trzeba będzie co nieco stracić życia. Nie wierzę! Żyję, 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 żyję! A mnie, kurde, ten slime badziewny atakuje od razu. Ojejku.
Zeskoczyć tu? Dobra, tu skaczę. Na razie.
No zabił mnie! Nie da się z tymi slime'ami płonącymi.
Ja tam będę na dole.
Przecież to nie ma sensu.
Ja zabiję, bo ja mam miecz żelazny. No chodźcie.
Ale to nie ma sensu, kurde.
O. Kurde. Jeszcze żyję. No chodźcie. Ej, tu jest ich dużo. Ej, za dużo ich tu jest. Zeki!
No nie mam jak, przecież idę dopiero, nie? I, ale mi się tekstury nie chcą wczytać w ogóle.
Ej, za dużo ich tu jest.
No zleciałem na sam dół, bo mi się tekstury nie wczytały.
O!
G G to jest. Ej, nie da się.
Kurde. Ja się wracam, ja się wracam na razie.
No to jest bez sensu, ale mi się w ogóle nie chcą tekstury wczytać, no.
Ja się wracam na górę. Ej, mów, ej, wejdź, powiedz mi, jak będę na górze gdzieś. Bo muszę się na górę dostać.
Nie wiem! Ja nie wiem, gdzie ja teraz jestem nawet, no.
No w domu, jak się zrespiłeś.
Nie, nie jestem już w domu, wszedłem do portalu.
To poczekaj chwilę. Dobra, jestem na górze chyba już.
Ja, nie, no ja nie, ja nie odpuszczę tego lutu. Nie mogę, ja po prostu nie mogę.
Nie, to jeszcze... To jestem chyba gdzie indziej.
Jestem tu.
Widzisz mnie?
Widzę cię, bijesz się.
A gdzie jestem? Gdzie mam iść?
Chodź!
Gdzie? Ja pierdzielę, gdzie? Tam!
Naprzód, naprzód, naprzód!
Widzę cię! Widzę cię już. Ła! Dobra. Gdzie jest portal?
Idziemy na dół, na dół, na dół. Portal jest tam, na, naprzód.
Jak to gdzie? Ale cię gonią!
Widzę właśnie, że mnie gonią.
No, gdzie jest portal?
No pytam się, no.
No to Piotrek, jak szedłeś do mnie, to idź na wprost.
Dobra, tam we. Nie wiem, gdzie jest port.
Widzę expa.
Ja pierdzielę!
Mam expa mojego.
Gaz mnie podpalił. Ich magma!
Tylko exp?
Ginę!
Nie, no tylko exp był. Niemożliwe, ja widziałem tam łuk.
Ej, tekstury mi się nie chcą z ten. Dobra.
No mi też nie chcą się, to jest jakieś, nie wiem, zepsute, no.
Ej, bo ty mi nie powiedziałeś, gdzie jest portal, no. Przez ciebie.
No <laughs> powiedziałem ci.
Ej, mówiłem, abyś pokazał, a ty gdzieś polazł gdzieś.
Piotrek. No ja, ja ci powiedziałem, no.
A miałeś pokazać. Bo teraz nie wiem, gdzie zginąłem.
Ojejku. Ale no czemu tylko exp tam był? Niemożliwe, że tylko exp. Za dużo jest tych slime'ów płonących przecież. Nie da się przejść przez to.
To są magmy. No bo my jest, na takim biomie jesteśmy.
No magmy to fajć.
To są taki biom.
No właśnie, beznadziejny biom.
Dobra, jestem gdzieś.
Tworzymy od nowa portal.
No bez jaj, no znowu do lawy od razu wpadłem, no.
<laughs> Widziałem, jak ten magma, nie? Ten, ten, no ten gościu, ten.
A, bo ja tu na dole gdzieś zginąłem, tak?
<gasps> Walić ten biom. To jest najgorszy biom forever, nie? Dosyć, że straciliśmy cały lód.
Gdzie ja zdechłem?
Ja straciłem bardzo dobre rzeczy. Nie, no G G.
Dlaczego nie podstawiałeś tych dobrych rzeczy?
No bo nie wiedziałem, że na takim biomie będziemy, no. Myślałem, że będziemy na tym normalnym biomie.
Ej, bo ja nie wiem, gdzie ja zginąłem teraz. Przez ciebie.
No ta, przeze mnie.
No.
Zostajesz zabity.
Ja tam znajdę to.
<laughs> To jest bez sensu po prostu. Ten biom się nie nadaje, kurde, do gry w ogóle. Po co?
Ja miałem dwudziesty piąty poziom miałem.
To nie da się. Nie, za dużo ich tu jest, za dużo ich tu jest. No po mnie jest przecież.
Ej, bo mi się tekstury teraz nie wczytały i nie wiem, gdzie jestem. A może swój ex zobaczę, gdzie jest, gdzie jest ten mój. Ej, te tekstury mi się nie wczytały.
No i też się nie mogą wczytać.
O.
Jejku, nie, no miało, by, miało być tak fajnie i jest beznadziejnie.
O, do Netheru ci się zachciało iść.
Pff, to był twój plan akurat. No czemu mi się te tekstury beznadziejne nie chcą wczytać? O, dobra, mam.
Ja bym stworzył od nowa portal, tak szczerze, wykopał to.
Po co?
Może będzie jakiś inny biom, nie wiem.
No i do lawy wpadłem, dobra, walić to. Ale przeżyję. Gdzie jest ten mój exp, no? Polipcia. Już dam nazwę, od... Już dam nazwę odcinka. Rekord deadów. Nie, to magma mi zrzuciła. Prawie. Dobra, nie odzyskamy chyba tego lutu. Coś tak czuję.
Heh, bo ja trochę utknąłem, ale zrobię parkula, parkura.
Palkula, dobra, rób palkula.
No.
Dobra, to chyba odcinek będziemy kończyć.
I się przekopię jakoś na górę.
Będziemy odcinek kończyć. Poszukam tego lutu poza odcinkiem, ale nie wiem, czy znajdę. To w ogóle siemka, do następnego odcinka, pa.